Akta, nie?
Pimpek, zobacz do tej szopy tam. W lewo.
O skurwesyn.
A, a nóg nie połamałeś?
O ty chuju głupi, o ty skur...
Zabiwam.
Nie. Żartowałem, to nie, zepsute jest, no.
No, to sobie nie żartuj ze mnie. Wiesz, że ja nie lubię żartów.
Dobra, idziemy dalej, chodźcie.
Wy tą ruinę.
O, ja to wezmę. Ja to ze sobą wezmę. Przyda się. A, to ruina, to chuj. A ja myślę, że o pile motorowej mówisz.
No.
Piła motorowa, te jest damage, dobra.
Co to?
Co robimy teraz?
Ja idę się powalić do rowu.
W ogóle pytanie, czy...
A z, a z kim się będziesz walił?
Ej, zedy łażą, zedy łażą tam dalej na lewo koło stacji benzynowej. To nie są chyba nasze, nie?
Jak przyjemnie się zamoczyć.
No nie wiem.
No nie wiem, ja też nie wiem, ale... No tu może być zadyma, nie?
No teraz na poważnie, gdzie jesteście? Pobiegliście dalej?
Pod mostem.
Ja jestem przy... Nie, jestem przy moście.
Aha, dobra. To dobiegam do mostu.
No, spoko. A to ty jeszcze tyle byłeś, tak? Dobra.
A, przy tym budynku tam jeszcze... Ee, wyciągałem miedziane części z piły motorowej.
Żeby naokoło wszystko mieć, tak? No tak, sprzeda. Gdzie?
O, ryży znalazłem. Uuu, ryży to będzie...
Gdzie, gdzie ty jesteś, szmaciarzu?
Ja jestem w tym fortepianie w środku.
Dobra, to jestem tutaj za płotem przy fortepianie.
W fortepianie jestem i...
Dobra, już widzę to. To jakaś...
To co, idziemy na ten? Na dziką promocję, Pimpek?
No a jak?
Dobra, to idziemy na dziką promocję.
Z stoi, kurna siedziba, nie?
Z się giwie. No to dawać tutaj zbiórka przy fortepianie i na dziką promocję. Ja tylko se... Czekaj. Nie tak. Wyrzuć tą broń na razie i se tylko zeżrę trochę. Ryż białko, no tak, no. Heheszki. Pimpek jesteś?
Spierdalaj z tą patelnią, bo y, ja umiem podkręcać kulę.
A ja bym tak wcisnął tą patelkę.
Y, oglądałeś, oglądałeś Wanted?
Bo...
To kurwa zaraz zobaczysz, jak się, jak zawracają kulę.
No, widziałem. Ty, Pimpek, ale... Czekaj, sprawdźmy. Zobaczymy, czy jak ci...
Patrz kurwa, patrz.
Nie, no!
Patrz, jak ja ci w tą patelnię zapierdolę zaraz.
Nie. No weź, daj spokój.
Ty podnieś tą patelnię jeszcze.
Chodź.
Pod, podnieś, podnieś, podnieś. Test, test.
O, zacięcie!
<laughs> Sio...
Zacięcie!
Warrior.
Zacięcie!
O, broń mu znikła, zobacz. Ha, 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 ha. Bo podniósł ręce do góry.
Ale jaja. I po broni.
Ta chuja tam, kurwa, po broń.
Ty, pastor, chodź, chodź sprawdzimy, jak kask działa.
Zacięcie! Zacięcie!
Czy faktycznie broni? Moż, mogę ci uderzyć? W łeb?
Pewnie, no nie, ile możesz lać, tylko czekaj na, na stojąco czy na siedząco.
Nie, no tak, stój tak, zobaczymy.
To chodź, to wejdźmy do budynku może, bo lubię na dywanie leżeć.
Jak się, jak się ten... Aha, R.
Czekaj.
No strzela.
Kurwa, to strzela. Nie. Nie strzelaj, no porwało cię.
Musiałem stestować, no sorry, no. Reload.
Cześć, zaraz będziemy robić testy. Cicho. Czy na jednego hita, czy pastor, wiesz, stracił przytomność? Zobaczymy.
A z czego, z patelni?
Nie. No, z patelni.
To czekaj, czekaj, ja, ja...
Dawaj. Dobra, stój.
Czekaj, czekaj, ja broń na, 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 broń na plecy wezmę.
Czekaj, czekaj, czekaj! Nie no, czekaj, czekaj. aganesst, czekaj. Jeszcze wstrzymaj się. Ja tu zestaw reanimacyjny przygotuję. Tylko epinefrynę dawaj na hita, jak walniesz. Dawaj. No.
Czekajcie, bo tam ludzie mają jakiegoś lak, lak jest jakiś. Nie wiem, coś się... Lak się zrobił. Zaraz może puści. O, już okej, dobra. Dobra, bijemy. Pastor, chodź tutaj, nie spierdalaj.
Chodź tu, chodź tu, chodź tu, pastor.
Pa...
No co ty odpierdalasz?
Prosi...
<laughs> Jak się...
Prosimy pacjenta tutaj. Ej, pacjent, gdzie on jest? Gdzie on spierdolił? A tu jest, dobra, no to kładź się.
Dobra.
Znaczy się kucaj, dobra, no.
Wal go w łeb.
Ostatnie słowa? O, <laughs>
A?
o zrujnowałem mu kask.
Ka kask ma. Zdejmuj kask, pastor, zdejmuj kask.
Ile, ile masz? <laughs> Nie, no przecież nie będzie tracił przytomności. Jak, jak ci zrujnowało kask? Jak, ile masz?
E, badly damage.
Badly damage. A, czyli jednym hitem badly damage.
Tak.
Masz tutaj kask nowy. Dobra, a czekaj, jeszcze raz jak puknę w ten kask. Nie, w ten zrujnowany kask, jeszcze raz jak puknę. <laughs> Zostaw go. To jest mój... <laughs> Cicho. Nie, dobra. Nie bij. Dobra, dosyć, pastor, nie bijemy się już. Nie.
E, w sensie, no nic się nie popsuł, nie?
Pim, Pimpek nas tutaj...
Ale mu zajebałeś!
O kurde, kto mnie uderzył?
Ale mu zajebałeś. Dobra, basta, dobra, basta, ba <laughs> o, tę siekierę wyciągnął.
Nie ja.
Kto mnie uderzył, przyznał się.
aganesst z patelnią ci przypierdolił.
Nie ja. Ja, ja tylko, ja tylko regulaminowo, ty. Dobra, idziemy, idziemy stąd. Chodź. Nie. <laughs> Pipek. Otworzył drzwi.
Dobra, basta, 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 już nie bijemy się.
Ej, no. <laughs> Uciekaj.
Spierdalaj!
Dobra, nie strzelaj. Podaję się, podaję się, podaję się.
No.
Już, dobra, już.
Dobra, spadamy stąd.
Dobra. Nie no, basta.
Aha, tam, tam, dobra.
Ja, nie, lagi są w chuj na tym serwie.
Na tym serwie to co, zmieniam serwa, czy co?
No ja, ja nie mogę wyciągnąć broni w ogóle.
No co ty?
Dobra, wyciągnąłem. Na pasku pasek nie działa w ogóle, kurwa, o co chodzi?
Mi też ten pasek gówno działa, no co ja zrobię.
No bo ten serwer jest kurwa dziwny.
Ale jak wbijałem na niego, to było pięćdziesiąt pingu, ty.
O, to, te, to fakt.
No co pingiem to się nie sugeruj.
Jest kontakt, kto jest yy, przy tej?
Ja jestem przy fortepianie.
Ktoś położył?
Ja położyłem się.
No to ty, dobra. To mnie nie strasz, chłopie, bo...
Dobra, dobra, lecę do was gdzie wy jesteście, bo się pozabijacie, kurwa.
Na dziką promocję, wiesz, wiesz pastor, gdzie jest dzika promocja?
Widzę, widzę, widzę.
Nie, nie pamiętam.
Pompa industriale.
Pompa.
Aha, no to tam, no, no czyli nasza stała miejscówka, tak?
No teraz to tak, no teraz to tak... No.
Jezu, net mnie zabił, nie Po dekro nie po, pośmigałem kulę, nie?
<laughs> Po, po głowie przeleciało. Ty rykoszetem nie dostałeś?
Wy musicie tak...
No kurna, w szoku prawie, nie? Już mi się ciemno zrobiło w oczach.
Myślałem, muszę tak zawsze nerwowo korzystać z tej...
Mi się, wyd... Mi się wydawało, że mogłem cię trafić.
A to grzmiło.
Kurwa.
Grzmio, grzmoty poszły jakieś. Ja sobie muszę zgłośnić.
Zobacz, znowu mam ten Rambo, Rambo style. Broń w jednej łapie.
Dobra, idziemy tam, dawać na tą dziką promocję.
aganesst.
Co?
Odwróć się, odwróć się, odwróć się.
No <laughs> widzę. Ty się musisz przelogować, wiesz o tym, że tego nie wiedzieć. Ten dureń. To strzela, tylko mnie zabij, ty.
Ty, no chuj, no muszę relogę zrobić chyba, nie?
Ale poza każdym kliknięciu V mi kuca, nie?
A, no chyba, że ten.
Jak potłuczone.
A nie, poczekaj. O, już jest okej. Dobra.
Jak to zrobiłeś? Oj, chyba z buty.
A nie interesuj się, bo kocie mordę dostaniesz.
<laughs>
A muszę stestować, czy strzela.
Rozpierdol się.
O kurwa, tu mi ich poszedł się bać.
Oj, oj, oj. No to żeś ładnie to załatwił. Teraz to będzie, wiesz co, wiesz co tu zaraz będzie? O, już lecą. Ja czuję, że to się źle skończy, nie?
Dobra. Lecim na dziką promocję.
O, już lecą. Pani ta Gienia.
Uuu.
Ale do ciebie leci, dobra. <laughs> Rajce.
Leży.
Pyk, nie strzelaj ty.
O, nie żyje.
Poważnie?
Kto strzelał?
Poważnie? Nie żyjesz?
No, no.
Pierdolisz.
Pastor, ja co robisz?
Skąd? Skąd dostałeś?
To od pompy strzały leciały. Od cegły.
Od cegły?
Od cegły.
Idę do szwalni.
Od cegły.
Idę do szwalni.
Pastor, kurwa, przyznaj się, wyspowiadaj się.
Nie, nie, otworzyłem drzwi i dostałem, nie? Ale podnoszę się.
A skąd? Skąd drzwi? Skąd drzwi? Skąd drzwi?
Yy, od tego hangaru.
Gdzie ty leżysz?
Dziś jakby z od strony cegły dostałem.
Dobra, ja słyszałem, słyszałem strzał.
Od strony cegły? Ale ty żyjesz czy nie żyjesz?
No, czerwone coś takiego. Dobra, ja się łatam.
Jaki mam bitrate? cztery mega ten lipek. A co?
Widzę typa, pastor, to ty biegasz? To ty biegasz?
Nie, ja jestem w... w...
Ja...
Nie, to ja!
To ty? Kurwa, ty szmato jebana.
Zabij mnie, co za ciul. Mówiłem, że się łatam, nie?
Mówiłeś, że leżysz, kurwa. Ż- żyjesz czy nie żyjesz?
No myślałem, że zginąłem, ale wstałem, tak? Się spłatałem.
Żyjesz czy nie żyjesz?
No nie żyję już, mnie zabiłeś mnie, tak? Kurda. Co za noob, kurde.
No kurwa.
Lol. I znowu zginąłem z jego ręki, nie? Zawsze to kończę.
Co za noob. Mówiłeś, że zginąłeś.
No, powiedziałem, że się łatam, tak? Otworzyłem drzwi, dostałem serię i ten.
Nie wierzę, naprawdę.
No naprawdę, nie? Kurde. A mówiłem wyraźnie, że się łatam, tak?
Ale pastor, ty naprawdę dostałeś? Ty naprawdę dostałeś czy nie?
No dostałem, no mówię, otworzyłem drzwi, dostałem serię, tak?
Tak to jest, jak się żartuje, kurwa.
Czyli w tym hangarze dostałeś, tak?
Tak, otworzyłem drzwi, dostałem serią, tak? Zrobiłem się ciemno.
Nie wiesz, skąd dostałeś?
Od strony cegły, powiedziałem to wyraźnie, no gadacie głupoty, a się nie zajmujecie tym.
Dob, dob, cicho, cicho.
Ja nic nie zmieniam ustawień żadnych, lipek.
Dobra, pastor, ja się wypierdolę wszystkie graty, ty to chodź.
Ty zmieniasz ustawienia aganesst?
Nie, nic nie zmieniam. A co?
Wyjebało stream.
Nie działa?
Jakby co biegnę, nie? Tam ciskam na ruch i
No.
koło hotelu przebiegałem, <laughs> kurwa.
Nie.
Na tym Yellow Pipe się tam typ, nie?
Ja tu nic nie widzę, totalnie nic, lipek.
Eee, tu ktoś pisze, że w oknie cegły coś mignęło.
Ja nie widziałem tutaj z tej strony okna cegły. Co oni tam? Nie ma okna cegły. Tam jest to okno, ale ono jest nie... Tam?
Czy ja mam tam wejść?
Nie. Wchodzimy? Ja od drugiej strony mogę to odflankować.
To jedziemy.
Lecę. Od drugiej strony biegnę.
Powiedz, jak będziesz na pozycji, tylko uważaj na plecy. Bo to, to mógł być snajper.
Od drugiej strony biegnę. Sprawdzam dach twój.
Pastor, to był pojedynczy strzał czy seria?
Piszę.
Nie wiem, to było tak jakby, no strzał strzałem, tak?
Twoje graty... Twoje graty wyjebałem na glebę.
Dobra.
Mów kiedy.
Raszuję. Raszuję cegłę.
Już mam podbiegać? Czy jak?
Tak, tak. Widzę cię. Od drugiej strony wchodzę. Sprawdzam górę.
No.
Czysta. Tu dół.
Mogę otwierać?
Nic nie widzę. Otwieraj.
Aganes... A, dobra.
Czysto?
Czysto. Tu w środku jest czysto.
Sprawdzam schody. Czysto?
Czysto, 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 czysto tu jest.
Dobra, w pomieszczeniu. Czysto. Drugie pomieszczenie. Czysto.
Ja nie wiem, skąd on dostał.
Chcesz nóż? To tu jest nóż.
Dobra, wbijam.
Aganes, sprawdź stodołę na górce.
To dołę na górce?
To
Za chwilę.
Tak.
ogarnij, to ja sprawdzę stodołę.
Bo mi się wydawało, że tam coś widziałem, mignęło mi tam coś.
A gdzie ten nóż był? Tu jest. Dobra. Ty, Pipek, już pobiegłeś na stodołę?
Tak, tak, tak. Ja ogarnę stodołę. Ty sobie weź ten nóż.
Ja już wziąłem nóż. Idę na stodołę. Stodoła, zielony budynek ogarniam. A ty gdzie jesteś?
Za tobą.
Aha, za mną, kurwa. Zawsze pójdę pierwszy.
No, <laughs> no a jak?
Trupy głosu nie mają. Aha, dobra. Pastor, widzisz? Shut up, nie? <laughs> Wbijam do stodoły. Clear. Dobra. Czysto jest. O, manierka jakaś, ty. Manierkę to bym sobie wziął. O, i to w dobrym stanie, bierę. Nie widzę tu nikogo. Czysto. Kurde, zawsze tak z dupy ktoś strzeli i ucieknie. Pedał. Boją się. Na dachu nikogo nie widać w ogóle przypadkiem? Czekaj. Ty! A nie, to jest ten napis. Ja myślałem, że na dachu ktoś siedzi.
Na wyjściu od cegły od strony stodoły.
Mhm.
W krzakach siedzę.
No wiem. Czyli moje drzwi widzisz w razie co?
A ty jesteś gdzie? Bo nie było mnie, także...
U, pa u pastora.
Dobra, tak. Ee, zamknięte masz drzwi, tak?
Hmm?
Dobra, widzę twoje drzwi. Widzę cegłę. Widzę lekko miasto. Dobra, także czekamy tu na pastora, tak?
Pastor to mógłby trochę zagęścić ruchy.
Cały czas na speedzie walę.
No.